Ankiety, pytając o jak spędzać wolny czas, pytając, jak organizować zajęcia przez Ośrodek Kultury, pytając, jak poprawiać dostęp do infrastruktury, którą już mamy. I wypracowali naprawdę poważne tezy, wypracowali poważne zdania, gdzie może nie jest to dzisiaj czas, żeby prezentować szczegóły, ale proszę mi wierzyć, stało się to kanwą potem bardzo poważnych spotkań dla całej społeczności gminy Ryglice. Spotykaliśmy się tutaj z przedstawicielami wszystkich środowisk twórców, przedstawicielami środowisk edukacji, prawda, szkół, z artystami, z pracownikami ośrodka kultury i wypracowywaliśmy konkretne efekty. Na podstawie tych efektów tutaj są radni, są pozostałe przedstawiciele młodzieży. Naprawdę te efekty pracy były dla mnie zadziwiające, że jakby tyle ciekawych pomysłów tkwi w naszym środowisku. One zostały potem spisane, opracowane w formie tutaj takiego raportu. I na podstawie tego będziemy w tym roku robić również konsultacje społeczne, już szerokie konsultacje społeczne z dorosłymi, w jaki sposób konkretyzować te pomysły, w jaki sposób z tych wszystkich rzeczy, które wypracowaliśmy wspólnie, możemy robić konkrety. W związku z tym jakby mamy też, mówię, gotowy program na to, żeby zaistniała to, co wyście wymyślili, jakby zaistniało w rzeczywistości. Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękujemy za przedstawienie prezentacji. Kolejnym punktem obrad jest prezentacja z warsztatów młodzieży oraz przedstawienie zasad konkursu na Młodzieżową Inicjatywę Obywatelską.
Witam, nazywam się Gabriela Kuzek.
I Emilia Misik.
Chcielibyśmy Państwu przedstawić prezentację na temat Młodzieżowej Rady Miejskiej w Ryglicach Edukacji Obywatelskiej.
Naszymi partnerami są Gmina Ryglice, Stowarzyszenie Kawaleria w Toporzysku, MILA, Fundacja Miejsc i Ludzi Aktywnych. Projekt współfinansowany jest z Funduszy Norweskich, środków Fundacji Batorego oraz Polskiej Fundacji Dzieci i Młodzieży.
Nasza prezentacja będzie się składała z trzech punktów, a mianowicie Młodzieżowej Rady Miejskiej w Ryglicach, warsztatach o edukacji obywatelskiej oraz konkursu na projekt młodzieżowy w naszej gminie.
Więc statut Młodzieżowej Rady w Ryglicach został uchwalony przez Radę Miejską w Ryglicach. Wybory odbyły się w 4 szkołach i zostało wybranych 16 radnych. I nasza rada została ukonstytuowana poprzez złożenie ślubowania, które odbyło się 1 kwietnia 2015 roku. Teraz chcielibyśmy przedstawić nasze pierwsze działania.
Warsztaty odbyły się od 8 do 9 kwietnia. W tych dniach mieliśmy okazję uczestniczyć w debacie oksfordzkiej oraz targach inicjatyw. Myślę, że to było naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Wymieniliśmy się tam swoimi inicjatywami.
Z różnymi pomysłami. Więc braliśmy udział w debacie oksfordzkiej na temat, czy szkoła sprzyja rozwijaniu indywidualnych zdolności uczniów. Może zacznijmy najpierw od tego, co to jest debata oksfordzka. Debata oksfordzka jest to rodzaj debaty, w której dwie drużyny, drużyna opozycji i drużyna propozycji, spierają się na podany wcześniej temat. I w każdej z drużyn znajdują się 4 osoby. I teraz każda z tych osób jest odpowiedzialna, jakby ma swoje zadanie. Na przykład mówca numer 1 jest odpowiedzialny za przedstawienie, załóżmy tam 3 pierwszych argumentów. Mówca numer 2 dalej kontynuuje argumenty i musi je uzasadnić. Mówca numer 3 musi skontrargumentować przeciwną drużynę, czyli obalić to, co wcześniej powiedziała. I mówca numer 3 jest odpowiedzialny za podsumowanie wszystkich argumentów swojej drużyny oraz wystawienie takiego końcowego zdania. I teraz nad całą taką debatą czuwa marszałek, którego możemy porównać do takiego sędziego w czasie rozprawy sądowej. I bardzo ważną rolę odgrywa tutaj również publiczność, która jest obecna podczas całej takiej debaty i jej ostatecznym jakby zadaniem końcowym jest na koniec debaty zagłosować na drużynę, która lepiej przedstawiła swoje argumenty, lepiej je uzasadniła i ogólnie lepiej się wypowiedziała. Wygrywa ta drużyna, która zdobyła więcej głosów.
Celem takiej debaty jest rozwiązanie sporu i spojrzenie tak naprawdę na niego z całkiem innej perspektywy. Myślę, że to jest naprawdę super sposób na rozwiązanie jakiegoś problemu, który nas nurtuje.
Teraz gdzie możemy zastosować taką debatę? Na przykład w szkołach, aby urozmaicić nasze lekcje, albo chociażby na sesjach naszej rady.
Następnym punktem naszej prezentacji są targi inicjatyw. Targi inicjatyw to przedstawienie problemów w naszej gminie i ich rozwiązań. Tutaj młodzież bardzo się zaangażowała, bardzo dużo pomysłów tutaj padało. Jest to naprawdę super sposób na zapoznanie się i z problemami oraz ich rozwiązaniami. Nasza grupa opisała to wszystko w formie plakatu.
A na końcu podsumowaliśmy to w formie dyskusji z innymi gminami.
Wnioski, jakie wyciągnęliśmy z tych inicjatyw młodzieżowych, czyli nasze spostrzeżenia, to niestety słaba integracja wśród młodzieży w gminie między miastami Lubcza, Zalasowe, Ryglice. Niestety młodzież nie ma szansy na takie spotkanie się w tym gronie, bliższe poznanie się, może zakolegowanie. Naszym kolejnym spostrzeżeniem to małe zainteresowanie obiektami w naszej gminie. Na przykład ośrodek kultury, w którym dzieje się mnóstwo ciekawych wydarzeń, różne warsztaty itd., ale młodzież często nawet nie wie, że coś takiego jest organizowane. Chcielibyśmy, można tak powiedzieć, wyjść z taką inicjatywą, aby trochę zwiększyć bezpieczeństwo poprzez postawienie większej ilości lamp przy ulicach, które po zmroku no, nie są oświetlone, jest tam bardzo się ciężko poruszać. Czy może w niektórych miejscach też potrzeba chodników.
Kolejnym punktem naszej prezentacji jest konkurs na mini projekt, czyli właśnie młodzieżową inicjatywę. Tutaj ważne daty, czyli ogłoszenie konkursu było właśnie 10 kwietnia 2015 roku. Termin zgłaszania projektów to 15 maj 2015 rok. Natomiast ogłoszenie wyników nastąpi 29 maja 2015 roku. Realizować projekty będziemy do 15 grudnia 2015.
Tematem naszego mini projektu jest Młodzieżowa Inicjatywa Obywatelska. Spośród wszystkich pomysłów na taką inicjatywę musimy wybrać ten jeden, który opiszemy w naszym projekcie. Ten projekt będzie miał formę wniosku i zostanie przeprowadzony na terenie całej gminy. Nasz wniosek będzie się składał z takich punktów. Pierwszym z nich będzie potrzeba, czyli ogólnie problem, do czego ma się odnieść ten projekt i na jakie potrzeby być odpowiedzią. Może w naszej gminie jest potrzeba zwiększenia aktywności wśród młodzieży, albo może zwiększenie ochrony środowiska. Musimy się tutaj nad taką potrzebą zastanowić. Kolejnym punktem jest cel, czyli konkretnie, co zamierzamy osiągnąć poprzez realizację tego projektu. Dalej działania. Musimy sporządzić dokładny plan konkretnych działań, czyli w jaki sposób osiągniemy nasze cele. Rezultaty, czyli planowane efekty projektu. Musimy też pomyśleć, kogo zamierzamy zaprosić do naszej współpracy, czyli partnerzy. I trwałość, czyli kontynuacja tego projektu w przyszłości. Jak on będzie dalej wyglądał i co się z nim stanie. Musimy sporządzić również plan budżetowy, w którym uwzględnimy wszystkie nasze wydatki. Taką podstawową kwotę, do której musimy napisać nasz projekt, to są 3000 zł. Ale że jest to konkurs i jeżeli nasza inicjatywa zdobędzie wyróżnienie, będzie to 3500 zł. A w przypadku, kiedy zajmie pierwsze miejsce, 4000. Myślę, że jest to dosyć duża kwota i musimy się postarać, aby nasz projekt, nasza inicjatywa była taka bardzo oryginalna i pomysłowa.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za przedstawienie nam tych wszystkich informacji. I przechodzimy do ostatniego już punktu obrad, czyli zapytania oraz wolne wnioski.
To bardzo ważny punkt, korzystajcie z niego zawsze.
Czy goście mogą mieć też wnioski?
Pytania do naszej prezentacji.
Mogli. Tak, pytania do prezentacji. Oczywiście goście, komentarze.
Ja tylko chciałam powiedzieć, <clears throat> zaapelować właściwie do starszej części widowni, żeby udzielić poważnego wsparcia panu burmistrzowi tej dorosłej radzie, bo skoro ta młoda działa od 1 kwietnia i tyle zdążyła zrobić, to nie wiem, czy oni dadzą radę do końca kadencji wytrzymać. <laughs> Tempo po prostu znakomite. No i strasznie się obawiam, czy dacie sobie radę, bo to jest po prostu wulkan pomysłów. Wulkan pomysłów. Wielkie gratulacje.
Większy problem jest, kiedy nie ma tych pomysłów.
Ale w ciągu kilku dni tyle, no naprawdę.
Burza mózgów tworzy.
Żeby tylko kogoś pioruny nie poraziły przy tej
My się nie boimy.
Proszę?
Tak, też będzie.
No ale kapitalnie, jak słyszymy, że 1 kwietnia wasza Młodzieżowa Rada dopiero rozpoczęła swoją działalność. A jesteście już tak znakomicie przygotowani, tyle fantastycznych pomysłów za wami i tyle rzeczy chcecie zrobić jeszcze, naprawdę cudownie. Trochę tylko macie takie zmartwione miny, poza paniami, które prezentowały przed chwilą, to reszta taka smutna trochę siedzi, nie wiem. Przytłacza was ta odpowiedzialność?
Jeszcze nieśmiałość.
Czy nieśmiałość, tak? No ucieram nieśmiałość. Jakby byli nieśmiali, to by się nie dali wybrać, naprawdę. Ale tak troszeczkę zmartwienia jakieś.
Myślę, że takim wzmocnieniem też będzie ten jakby drugi stopień też naszego działania, który będzie polegał na budżecie obywatelskim, który się będziecie włączać. Wtedy nie trzeba będzie pełnoletności, aby ustalić te priorytety, które się wpisują w strategię gminy, bo ten trzeci punkt, poprawa bezpieczeństwa, rzeczywiście nam leży na sumieniu, on się mieści.
Mieści się.
Natomiast myślę, że poprzez to, że będziemy robić takie zapytania, badania społeczne, aby wytypować, które pierwsze zadanie ma być. I tutaj będziemy liczyć na wasze pomoc, bo tak jak mówiła tu jedna z tych, które przedstawiały dziewczyn, z radnych, przepraszam, <laughs>
Burmistrz się przyzwyczaić.
czy jest 3 miejscowości, jest miejscowości 8, której priorytetowo, której trzeba będzie chodnik czy lampę wcześniej zrobić. I tutaj trzeba będzie tą pomoc, trzeba będzie zdecydować, odpowiedzialność ponieść przez taką dyskusję, także oksfordzką, dlaczego na przykład tę lampę mamy powiesić w Joninach, a nie w Wistuszowie, nie? To jest takie moje spostrzeżenie.
To są dylematy dorosłej rady. To zobaczycie,
<laughs>
Ale ponieważ problemy trzeba rozwiązywać wielowątkowo, to tam jeszcze było takie hasło sztuki walki, więc oprócz tych chodników i lamp sztuki walki też i wtedy już będzie bezpieczniej.
jak to ciąży.
To pani minister tu widzę podpuszcza na mnie.
A broń Boże. Ja po prostu zajmuję się na co dzień bezpieczeństwem i wiem, że sztuki walki naprawdę w tym nie przeszkadzają, tylko pomagają.
W takim razie zamykam obrady drugiej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej w Ryglicach.
Nie no, to jeszcze przed zamknięciem, tak? Jeżeli gdyby pan przewodniczący nam pozwolił przed zamknięciem jeszcze tak pogratulować jeszcze raz.
Oczywiście, bardzo proszę.
Strasznie jesteście poważni i strasznie jesteście tacy smutni, naprawdę.
To może was rozweselimy.
Ponieważ czekolada zdecydowanie te zwoje mózgowe skręca, rozkręca i pozwala im myśleć. Ja proszę, żebyście przyjęli ode mnie ten skromny koszyczek i przede wszystkim wzmocnili się. Jak pani Marta kupowała ten kosz słodyczy na wzmocnienie, to myśmy nie wiedzieli, że macie tyle energii, więc po prostu. Słuchajcie, wszystkiego dobrego i bardzo pięknie proszę, żebyście się zechcieli poczęstować na początek choćby takim drobnym słodyczem, tak.
Na słodko, a ja dołączę coś, co wam się przyda później w podejmowaniu może decyzji.
Na ręce przewodniczącego podamy od razu poczęstuję, dobra?
Bardzo proszę.
A panu burmistrzowi życzymy wytrwałości, żeby się nie dał.
Konstytucję, którą mi pani minister wręczyła, przestrzegam śrubowo.
Przeczytaj pani, to jest do deski się. Pani radnej chciałam pogratulować, słuchajcie, jesteśmy naprawdę Gratulacje serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Dobrze.
Tutaj przewodniczącą gratulacje.
Wszystkiego dobrego.
Proszę.
Trzymajcie się dzielnie, pracujcie solidnie.
Jeszcze jedna osoba, ale wszyscy młodzi, którzy przyszli, otrzymają. Bardzo proszę. Krzysztofie, tu jest.
Super. To się uśmiechnijcie, bo strasznie jesteście poważnie, jakbyście jakiś dopust woźnili, a nie wspaniałą działalność. Naprawdę. Wy się trzymajcie po prostu. Jak macie taką młodzież, to nie będzie wam lekko. Dziękuję. Gratulacje serdeczne pani radna. Gratulacje pani radnej. Panu radnemu także.
Słuchajcie, to jest takie małe co nieco, które mam nadzieję gdzieś się przyda, może gdzieś też będzie inspiracją do pewnych działań, ale pozwólcie też, że obok tego prawodzieckowego, co wam przekazujemy, to jeszcze chcieliśmy panu burmistrzowi, jak mu braknie sił i pomysłów, to może stary doktor Janusz Korczak gdzieś natchnie taką serię do poczytania zwracającą uwagę na to, co dla was najlepsze.
Pan burmistrz jest nękany takimi prezentami. I ostatnio, nie ostatnio, ale na inauguracji własnej rady otrzymał konstytucję i też się do tej pory z nią męczy.
Generalnie rzecz biorąc, ta kadencja ubiegnie mi pod względem chyba czytania najbardziej.
Czytelnictwo wzrasta w gminie Ryglice.
Ale z rekomendacją taką.
Znaczy,
Pedagogom to nie trzeba mówić, że Janusz Korczak to tak służy w trudnych sytuacjach, jest potrzebny, ale może w tym miejscu warto powiedzieć, że niedawno, kiedy obchodziliśmy rok Janusza Korczaka, Państwo pamiętacie, to były takie ogólnopolskie obchody. I co prawda inicjatywa wyszła od Rzecznika Praw Dziecka, ale gdybym wtedy nie miał takiego wsparcia jak właśnie posłanka tej ziemi, to pewnie by ciężko nam było przez parlament przeprowadzić, co dzisiaj jest oceniane jako mocna kampania społeczna w Polsce dzięki szkołom, przedszkolom i tych domom kultury, więc też tutaj kto się zaangażował, to za to dziękuję, bo żeśmy dobrze zainwestowali, to ziarno zostało zasiane i dzisiaj ten Korczak gdzieś przypomina o prawie dziecka do szacunku.
Posłowie, tak. W związku z tym burmistrz musi się tutaj podpisać. Dziękujemy, panie przewodniczący.
Dziękujemy bardzo.
W takim razie zamykam obrady drugiej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej w Ryglicach.